Dobra, witam serdecznie, kolejny odcinek. Like, sub, Twitch, T V, social jak link w
O,
Dobra!
opisie.
Zasadę.
Ej, gdzie jest, gdzie jest ten Skibidi Toilet Secret, yy, co, który, który dodał, który dodał Hubert Moszka, bo ja chcę poznać prawdę.
Masz tego, widzowie. U ciebie w pokoju. Poszukaj w kiblu.
Ej B,
Trzeba znaleźć.
O kurde.
Ej B, gdzie jest Skibidi Toilet? Gadaj!
Weź jakąś kartę.
Ej, daj mi jedną kartę!
Dobra, co wziąłeś, ja mam swoją.
O, no, zabrali wszystko.
Dobra, mam jedną. Ej, Eybi, Eybi, prowadź mnie do Skibidi Toilet, szybko!
No. Tam masz, tam masz W C T z drugiej strony, ja idę do lepszarki.
Prowadź! Nie, Eybi, prowadź mnie do Skibidi Toilet, bo to jest mój ulubiony update, który dodał Hubert Moszka.
Nie, nie. A, no to, to poszukaj w kiblu.
O, otwieraj to, zobaczymy, co tu jest. Biorek. O nie, to jest jakaś notka. Ej, Coca-Coli, możesz otworzyć to?
O nie, nie ma tego, nie, nie mogę.
Czego nie ma?
Nie ma monety.
A cukierki dwa bierzemy?
Tatkę.
Bierzemy.
O. Był update, że nawet trzy możesz.
Ej, czemu ja jestem taki szybki? Co się stało? Mega szybki jestem.
A, bo ktoś użył, użył monety i taki efekt jest.
Gaz, gaz,
A,
Eka!
gaz!
okej.
Przyspieszeni jesteśmy!
Uuu, dobra, szybko do wyjścia! Wygramy to szybko, to jest speedrun dopiero.
Ej, teraz będzie łatwo. Ej, zaczekaj, bo ty...
No to biegnij szybciej!
Ej, ej, czemu on jest szybszy ode
Bie
Uuu.
mnie? A, bo shifta naciska.
no, pomyślałeś o tym?
Ej, Ej,
Tak, patrz, skaczę.
Dobra, to jest ulepszarka.
Ej, Prowy...
A w sumie dobra, to raz ulepszymy. A o ty kurde, Amogusie wstrętny.
A nie, nie.
Uciekajcie!
Może nie ulepszajmy, może nie ulepszajmy.
Moje, moje, moje.
Może zajmiemy się jakimiś innymi pierdołami.
Nie no, raz ulepszmy.
Ej, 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 nieładnie tak.
<laughs> Jako jedyny nie wszedłeś.
Ej, a wszystko się... O, to to ulepszę sobie. Leki.
A B.
To ulepsz.
Leki ulepszę.
O, monetka kolejna.
Dobra.
Co?
I co, zawijamy się?
Monetkę masz?
O chuj!
Zawsze chciałam, zawsze chciałam.
O nie! Dobra, uciekamy!
Uciekajcie! Jeśli wam życie miłe! Nie!
Szybko!
<laughs> Dobra, uciekam do heavy.
Pomocy!
No niestety żegnaj! Dobra, lecimy. Kurde bela, ale lagi. Jestem za szybki, mi się mapa nie, nie zdąży wczytać. O! A, a, to lampion. E. Kurde bela, jestem tak szybki, że mi się nie chce kurde czytać. Właśnie monetki wróciły, nie wspomniałem wam na początku. Mamy z powrotem monetki.
Idę do przodu po prostu.
Tędy, tędy, tutaj!
O kurde, nie tu, nie tu, nie tu.
Tutaj, tutaj!
O tutaj, tutaj! Dobrze, dobrze, szybko, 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 szybko,
Tutaj, szybko zaczekaj! Szybko,
No
szybko, szybko, szybko.
uciekamy!
kurwa!
O kurde, zrobiłem!
Szybko! Zabij...
A, pierdolę ich, idę do tego, do drugiego gate'a. Będę tak szybciej. Dobra. Dobra. Dawaj window. Okej. Szybki speedrun, trzy minuty. Dobra. Git.
Kurde bela. Potężny speedrun. Dobra, wrzućmy leki, weźmy apteczkę, kartę mam, więc jest git. O nie, już jestem szybszy przez to. Najgorzej. Aj, dalej jest włączone. Dobra, idę do B. Pam. I lecimy sobie. Trzeba poszukać tych monetek w takim razie. E, będzie to potrzebne nam do ulepszenia się albo zginięcia, to się to zależy. Dobra, w sumie tutaj też powinienem szukać w tym gate'cie B. Wywalmy sobie coś, co nam się nie przyda. Cukierki nam się mogą przydać, to wywalmy. Jest monetka pierwsza, dobrze. To lecimy. O, no i zajebiście. <laughs> To jest dopiero dobry start. <laughs> Włączyłem niewyłączalną głowicę. <laughs> To jest dopiero dobra pierwsza monetka. No po prostu idealnie. <laughs> Moja pierwsza monetka. Oj tak, najlepiej. <laughs> O, mega mi się to podoba. Mogę takie monety mieć. Nie ma problemu. Witaj Tomek, hejska. Pięknie, pięknie. O, hejka! O kurde! O nie, tego się nie spodziewałem. Ja pierdzielę, jaki on był szybki w ogóle. O! W ogóle możliwe, że on był taki szybki. W sensie pewnie jest na... jeszcze dodatkowo na coli. A weźmy sobie cukierka. A zostańmy tutaj póki co. Niech sobie placówka wybuchnie. Ja poczekam. Nie śpieszy mi się. Mm. O, C I weszły. Zajebiście. Kurwa, no nie da się go trafić, no, na tym sprincie.
Au.
No dobra, dało się.
Ej, czemu ja tego wyłączyć nie mogłem?
Było napisane, że nie można włączyć.
No bo... bo... Włączy...
Tak?
<laughs> Moja, moja pierwsza moneta!
Tak.
<laughs> Włączyłem niewyłączalną głowicę!
Na ko- na po- na...
<laughs>
Na środku Była taka
Aj.
Blade już napisane, że, że jest automatyczna i zatrzymanie nie jest możliwe.
O, ja chciałem zatrzymać bardzo mocno i było mi smutno, że nie To...
Chcieliśmy ograć, no.
A nie,
Ale powiem ci, że mega łatwa runda i tak uciekliśmy bez problemu, że to się w głowie nie mieści.
Tak, w ogóle to runda,
No.
Ja się zesrałem, ja wyszedłem na, na powierzchnię i tu kurde chaos ze sto sześć.
Tylko jeden S C P
<laughs>
A ja, ja boosta mam całą rundę, nie wiem o co chodzi, jeszcze wypiłem kolę.
No, to to tam nieźle zapierdzielałeś.
Nie, no była bardzo dobra runda.
Bardzo, bardzo fajne efekty wam wylosowało.
Naukowcem do ten, na outside i nagle kurde cała armia chaosu.
<laughs>
To było sadgę.
No bo nie zaplanowałeś tego za, za, za bardzo, powiem ci, Amongo.
no tak, Jakbym miał, jakbym miał wybór jakiś.
Strasznie tego nie zaplanowałeś, co nie? Ach, totalnie nie potrafisz, nie potrafisz uciekać po prostu.
No,
Ale Kruszym, ciekawe czy Kruszym wygra, jak myślicie?
Tak.
Ogra chyba, co nie?
Może ograć, no.
chyba nie.
Patrzcie jaki tryhard.
Chyba już go widzą.
Kurde,
Patrzcie jaki tryhard z tego Kruszyma.
<laughs> On próbował wyjechać do placówki.
Ale Kruszym to chyba tryhard taki jest, co nie?
Mam shotgun.
No, chyba trochę spocony.
No zobaczcie na niego, wygląda jak taki tryhard, co nie?
Tak, on zaraz
Patrzcie jak tryharduje, jak się skrada. No. On chyba zabija wszystkich teraz.
Szkoda, że ma latarkę i wszyscy widzą, jak on się kurde świeci.
<laughs> Dosłownie.
Patrzcie jak to robi. O widzisz? Totalna, y, totalna dominacja. Patrzcie jak
No mógłby się ze S C P-kiem trochę zmówić.
totalna, no.
O, dobrze, dobrze.
Kurde, ale to robi.
Idzie.
Jeszcze to poradzi, wygra, no.
<laughs> Mówiłem, że tryhard. No straszny tryhard z tego Kruszyma.
No.
No, patrzcie co on robi. No przecież jedna osoba mu została.
Nie, no ale G B N...
Jest przed nim.
O, co, co ty, co ty G B N zrobiłeś?
Co za tryhard.
Co ty G B N zrobiłeś?
Przeżył, skąd on się wziął?
No przecież cały czas tam był.
Ej, no ale ty musisz, ty musisz chyba pogadać z Kruszymem, czy on nie zatryharduje za bardzo? On patrzcie jak on robi go jak chce.
Proszę cię.
No.
Musi być jakimś
Proszę mi tryhard, proszę cię.
<laughs> Patrzcie jak robi tego S C P K. On nie może go dotknąć nawet.
Proszę, proszę ma to Skibidi Toilet goni codziennie.
Jeszcze wyjdzie, wyjdzie,
Nie.
Ajajaj. Ajajaj.
Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie.
Powstrzymać ogólnie.
Lecimy.
Patrzę i strzelam.
Siemano. Siema.
No widzę, że piękna runda.
Dobra, sobie. Dobra, lecimy. Kurde, siedemnaście osób, ale będzie rozpiździec. Dobra, idę szukać monet, to będzie świetne.
No jeszcze, jeszcze się ktoś pospóźnia, więc jeszcze będzie chyba dwadzieścia w końcu, finalnie.
Dobra, ja idę szukać monet, to jest super urozmaicenie rozgrywki.
Pieniądze?
O, nie ma. Dobra. To chyba respy się jeszcze nie zmieniły. Tego dokładnie nie wiem.
Muzykę słyszę.
Jaką dziwną?
No taką ty ty.
Nie ma monet, sadkę.
Aha, to, to Szafka otwiera.
Dobra, idę do monet.
Ej, wiecie, że dodali Jak się szafki otwiera, to jest dziwna muzyka.
O, tutaj jeszcze nie byłem. O, tutaj będą monety.
Nie ma niestety. Ej, aj, najgorzej. Eee, dobra, to do drugiej szafki trzeba pójść, może tam będą monety. No bo kurczę, no jak widzicie, świetne efekty się trafiają z monet. <laughs> Oj. Dobra, lećmy tutaj. Tutaj nie wyjdę, ale może przed gate'em. Nie, nie ma niestety, szkoda. Ale tutaj, nikt tutaj jeszcze nie był, więc wszystkie monety będą dla mnie, jeśli tutaj będą monety. Idealnie by było. Ajajaj, niestety radio useless. Szkoda. Ale tutaj jeszcze nikogo nie było, jest szansa, że tutaj będą jeszcze monetki. A nie, tutaj już byli. Aj, ukradli kartę, dobra.
Nie mnie! Debilu!
Aha, kogoś spotkali. Dobra, spierdzielam stąd. Dobra. W Warheadzie jeszcze mogą być monetki. Ajajaj. Ktoś tutaj jedzie, wolę tutaj nie iść w takim razie. Tutaj mogą, mogą też być monetki. Chciałbym chociaż, kurczę, jedną dla próby, próby testu sobie znaleźć tutaj w tym heavy. I powiem, że nie. Bo tak powiem wam, że ostatni efekt był zacny. Amunicję mam full, tam raczej monetki w środku być nie może. Pójdźmy tutaj w takim razie. Tutaj gdzieś będą monety. Jeszcze jest ta klatka dziewięć trzy dziewięć, która mogłaby być spoko pod tym względem. Hmm. Dobra, poszukajmy w takim razie jeszcze tej klatki dziewięć trzy dziewięć i potem polecimy sobie do Lighta, do naukowców. Tutaj nie ma niestety. zero dziewięć sześć, a nie, jest wyłączony. Pewno naukowcy sobie przecież beze mnie poradzą, nie? Oj, aż zlagowało mi grę z wrażenia. Naukowcy na pewno by sobie poradzili. Dobra. Mm, tutaj niestety bez monet. Tutaj również bez monet. Sadkę najgorzej. Zero monet, zero radości z życia, niestety. Dobra. Oho. Że coś, czego nie chciałem usłyszeć. Oho. Słyszę zero cztery dziewięć. Tutaj może będzie moneta. Ała. Ale straciłem H P dużo. Dobra, jednak idziemy do lighta. Zmieniłem zdanie. Dobra. Tutaj była... Nie, tutaj nie było windy. Winda była dalej. Uważaj! Uważaj, plaga! No nie!
Poradzisz se! Poradzisz se!
To jest w rolu! Ale źle. Najgorzej. Tutaj też mogą być monety. A, tutaj zostaje.
Hmm. Będę nie wejdę, ale mogę z drugiej strony wejść. Tak, ktoś już był w ogóle. To jest najśmieszniejsze. Ja pierdzielę, ale przypał. W wypadek mam adrenalinę, która leczy z ataku serca. Dobra, jedźmy w takim razie. Dobra. Zajebiście. O nie, kliknął mnie znowu. Mi to wystarczy, co mam? Wystarczy. Jaj. Ajaj. Ło, jak ja to przeżyję? Kurde bela, że przeżyłem to. Ale jestem prosem jednak w tę grę. Dobra. Wow. Że ja z jakimś cudem przeżyłem. Ja pierdzielę. Jeszcze jest sto sześć, więc i tak pewnie mam przejebane ostatecznie. Dobra, jedziemy do lighta. Ale źle to wygląda. Tutaj jeszcze będzie jakaś apteczka. Byłoby dobrze. Nie, zabrana apteczka. A szukajmy ulepszary po prostu. Ktoś już miał tutaj kartę. O, apteczka kolejna. Od razu korzystamy. Chciałbym drugą broń. Dobra. Apteczka, zajebiście. Ile martwych. Jakąś kartę sensowną? Nie miał. E, radio wywalmy, nie potrzebuję. O, różowy, ciekawe. Interesting. Zabrali pancerza nawet. To niestety monety nie ma. Hmm. Amunicję. A szczerze powiedziawszy, no chyba tutaj nie ma żadnej ciekawej karty, która by mi się przydała w tym przypadku. Musiał ją zabrać. O! To jest fajna karta. Ja też bym w sumie sobie pogadał z nimi.
Hejka, Eybi.
Co tam? Co tam ciekawego?
No, masz przejebane.
Cześć,
Nie,
Jajca poczute.
Amongo.
fajnie, bawicie się fajnie.
A co mam, aż tak mam przejebane?
No, razem z Bladim macie przejebane.
A to on jeszcze żyje.
Jeszcze żyje, ale tylko wy żyjecie z tych dobrych.
Aha.
No, jesteście dwoma ostatnimi.
A, dobra, rozumiem.
O, o, Lo- Loki się odciął niestety.
Aha.
Ale zaraz wróci ci powiedzieć chyba.
Tak?
Albo Klapek wróci.
O. E! To nie za rebelia chaosu. Co to za rebelia chaosu nagle? Czemu zginęli oboje od rebelii chaosu? Pojebane, co się tam wydarzyło? Chyba tutaj jestem zablokowany, niestety craftingi. O, hejka. O.
O, siemanko, Eybi, ty żyjesz? Nie spodziewałem się tego.
No ja żyję, cały czas żyję.
Ej, jak zrobić amunicję do kałacha?
Eee, na jeden jeden amunicję M T F-ów.
A która to amunicja M T F-ów? Zaczekaj, nie, nie opuszczaj mnie, zostaw ze mną, pomóż mi.
Eee, pięć, pięć, sześć, no. No nie, no idę, no.
No poczekaj. No poczekaj na mnie!
No nie no, poradzisz sobie, poradzisz sobie.
No weź, no weź, no!
No dasz radę.
Czemu mnie zostawiasz?
Dasz radę sobie.
Byś poczekał na swojego kolegę.
Idę sobie. Mam ważne rzeczy do zrobienia. Ważniejsze niż stanie w ulepszarce i czekanie na Bladiego. Dobra, weźmy więcej amunicji. Dobra, idziemy do heavy. Trzy minuty i tak zostały tylko. Okej, dwie adrenaliny. Czy mi to wystarczy? Nie wiem. Mam jeszcze kilka tutaj cukierków. Co się wydarzyło? A, zginęli od tej amunicji. Oczywiście jest rebelia chaosu. Ja pierdzielę. Ale żem zjebał. O kurwa, ale dostałem hita. O kurwa. A mam przejebane.
Na dół uciekaj.
Ajajaj. Ale źle. Dobra, e, mam w sumie o piątkę. Mogę wziąć kartę, znaczy kartę, broń M T F-ów. E, weźmy. Dobra.
Dobra. Hmm. Niepotrzebnie użyłem od razu tej adrenaliny. Panikowałem, że będą tu jechać. Mogę przerobić tą broń bardziej na snajperkę. Przynajmniej na taką bliską i daleką odległość. Dobra. Ten noktowizyjny sobie po prostu wezmę. Ale nie jadą. Muszę się po prostu z drugiej strony ustawić. Nie jadą, poczekajmy. Mamy czas i spieszy nam się. Pewnie też w sumie się nie śpieszy. O, jadą. Nie użyłam drugiej adrenaliny, bo to może być pojedyncza osoba.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Też nikogo wysłali?
Ej, wyjdź z podniesionymi ramionami!
Kurwa, ile ich jest? Co jest?
Kurwa, ucieka!
Ile was było? Ja pierdolę, ile was jest?
Trzeba było nie kampić jednego pomieszczenia bez ucieczki.
Ej, jest lepiej?
Dobrze!
Chyba tak, no.
Ale nie spodziewałem się, że czternaście C I-ów, czy ile?
No.
Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie.
I, i doskonale miałem celność.
Dobra, lecimy.
Siema.
Siema. Idę szukać monet. Witam. Myślałem, że lubicie monety, ja też.
No. Trzeba w kubku znaleźć może.
Nie, w kubku właśnie nie ma, to jest problem. Ej. Tutaj może być. O!
Tacy jesteście, kurde, pieniądze by się tylko kradli.
A jeszcze jak! Patera!
Lu
Muszę tryhardować, bo jeszcze ten. Jeszcze... O, eybi!
ZMIENIŁEM się w jeden siedem trzy!
eybi, to czekaj, chodź, czekaj, ja pójdę po ciebie.
Z monety.
A gdzie ty jesteś?
Jestem w entrance'ie, w entrance'ie, byłem ochroniarzem.
Tego się nie
Ale to było piękne! Ja powiedziałem Amongowi takie, Amongo, o, byście tylko monetek szukali. Ja, a ja obok niego takie patera i zmieniłem się w jeden siedem trzy.
No to teraz Hubert chyba zmieniamy taktykę, bo teraz na pewno wygramy.
No.
Containment breach, mamy wyłom!
A ty jak eybi chcesz grać? For fun czy tryhardujemy?
Nie no, zajebmy wszystkich.
Dobra.
Bez skrupułów. <laughs> Nie no, beka w chuj to była. <laughs> To jest dobry start.
Akurat taka monetka jest chyba najlepsza w sumie.
Ogólnie jak jesteśmy S C P kami, to bo jak podejdziesz do monety i klikniesz alta, to możesz też podnieść monetę.
O właśnie, tak, tak, też można.
Więc ogólnie jako S C P też możesz rzucać monetami.
Na, na szafkach w tych...
Nie. O,
Tak naprawdę wszędzie mogą być te monetki.
O, ktoś odjechał?
E, Vlad leci, <laughs> jedzie chyba, więc chyba się...
Dobra, to ja idę go dojechać.
Ta, w ulepszarze w tej
Czemu on chodzi na głowie?
To przez monetkę.
No jasne. Wychodzę z... Kurwa!
Jak śmiesznie krzyczał.
O, zabiłem G B N-a, dobrze, dobrze. Dobra, zabiłem G B N-a, jestem... Jestem usatysfakcjonowany. O. Nie mam głosu G B N-a, żałosne.
O, śmiesznie, śmiesznie, nie no, cudownie, Loki jeszcze na głowie chodził. <laughs> Dobra, jadę do Heavy z powrotem.
Okej. W lajcie chyba tylko kruszem w lepszarce był, z tego co kojarzę.
Okej.
Co tu robi waza w lajcie w ogóle?
Nie wiem. Ktoś go musiał postawić. Idę do Warheada zobaczyć, czy są monetki.
Okej.
Dobra. Jedziemy. Teraz monetka wybuchłeś? No, może tak być. To była karma. A to wszystko. Ja tutaj monety, dobra, idźmy na drugą stronę.
Kruszym chyba uciekł.
Tutaj nigdzie nie ma. Ty całkowicie uciekł?
Z ulepszarki na pewno, nie wiem gdzie mógł pójść.
Dobra, rzucam monetę.
To raczej do heavy.
O, losowa drużyna otrzymała piętnaście tokenów, ale useless. Ty, Hubert, żyjesz w ogóle?
Żyję, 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 tak się <laughs> troluję sobie trochę.
A, rozumiem.
Znajduję ludzi, którzy się gdzieś <laughs> kryją w tych i potem patrzę na nich, jak krzyczą i potem uciekam od nich.
<laughs> Nie no, trzeba było ich jeszcze na koniec zabić, to jest idealne.
A, widzę, że imię oderwaliście już. O, o kurde, wy tu wszystkich. A, idę do ciebie, Eybi, słyszę cię.
Ej, ja nie trafiłem. Dobra, chodź tutaj. Kurde.
Idę.
Za plecy. Tepnąłem, dobra, walnij go. Dobrze, super.
Dobra, mam.
O, dobra, już ich dobijaj, trzy targety zostały.
Szukam właśnie ludzi.
Okej, mam super skrót.
<laughs> Dobrze.
No.
Bardzo dobrze.
Już pójdę do entrance'a, bo mi się wydaje, że mogę uciec.
Ja jeszcze trzepię lighta, szukam.
Ja no, w lighcie już raczej clear. Wydaje mi się.
Przed chwilą na mnie spojrzał, tylko właśnie nie wiem gdzie. Nie wiem, czy już uciekł.
To poszukaj, albo ja poszukam po heavy, a ty pochodź tutaj po entrance'ie, yy, Dawid.
Spoko.
Zabiłem właśnie tajemniczego w lajcie.
Dobrze.
O.
Może być dużo monet. Dużo możliwości. To jeszcze, o. Monetkę. Ale sad! <laughs> Wymieniłem się z Destrem.
Spoko, No nie.
O, dobra.
Tak.
Drugi raz już oszukujesz.
Monet...
Ale te monetki są super.
Resp chociaż, dobra, dobra.
Jedna z monetek, trzy monetki w y, entrance'ie, jedna w interkomie.
Ale A B to chyba dostaje monetkę odgórnie, czemu to robicie?
Nie, nie dostaję, nie dostaję. Nie dostaję.
Ja po prostu umiem szukać.
Dostał wszystkie miejscówki.
No znam, a żebyś wiedział.
Monetki.
Musisz znaleźć.
Tak spokojnie.
Tajemniczy, weź zrób śmieszny event w następnej rundzie, że każdy dostaje.
A właśnie, ee, Powiedz mi tajemniczy, czy zablokowane jest kraftowanie monet?
To jest najlepszy event.
Nie, nie.
Zablokowane jest kraftowanie monet.
To jest zablokowane.
Kraftowanie monet.
Nie wiem. Bo nie, słyszę, tyle osób gada na
Nie wiesz? Czy kraftowanie monet?
Tajemniczy, tajemniczy, tajemniczy.
Cio, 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 bo Eybi chciał coś powiedzieć.
Kraftowanie monet.
Kraftowanie?
To jest do,
Jeżeli chodzi o Ghostlighta, jeżeli chodzi o Ghostlighta, to nie, jeżeli chodzi o inne formy, to tak.
Aha. Okej, czyli pancerz po prostu.
Jest Słucham.
Hejka.
Hej.
Tak.
Jej.
Tam już zabrałem.
Jej, ja też go słyszę.
Ci odam.
<laughs> Tutaj się zmieniłem w S C P jeden siedem trzy i zacząłem gonić Amonga.
Widziałem tę apteczkę jak le-
Za nami!
Ogień zaporowy! Odsuną się! Nie wchodźcie w celownik, debile!
Ała, oberwałem. Ajajaj, ale mam przejebane. Bez szans. Bez szans.
No nie pomogli mi w ogóle, bo pytałem się ich, czy lecimy jolo, czy nie, a oni, o, lecimy jolo i sam poszedłem.
Dobrze, tryhard Hubert.
Przeładowuję! Ogień zaporowy!
Jeszcze pies!
Zabrakło kolegów, no.
Jedna mikulia.
Przyszedł bez kolegów.
O. Oni są zbyt potężni.
Nie, no i tak to jest nie do zrobienia dla C I-ów. Dwa targety zostały.
Kurde.
Ja spędziłem pół rundy znajdywanie ludzi w lajcie i potem ich e, oszczędzanie, żeby tylko...
Biegajcie w poprzek!
Nie było, nie było sensu.
Widziałam, jak mnie oszczędziłeś, no.
Dobra, kończymy odcinek.
A czemu wygrali w sumie?
Elo.
Czemu